Jesteśmy międzynarodowym operatorem logistycznym, jesteśmy firmą spedycyjną. Nasz zakres usług jest dosyć szeroki, to jest spedycja morska, lotnicza, drogowa, usługi logistyczne, dystrybucyjne oraz usługa, którą nazywamy Project Cargo i w tych dwóch słowach zawierają się dostawy przemysłowe. To są tysiące firm, tysiące kontaktów, numerów telefonów, ale również polis, dokumentów firm. To wszystko sprawiło, że praca na Excelu stawała się coraz bardziej uciążliwa, coraz mniej efektywna. Wtedy pojawiły się pierwsze sugestie na spotkaniach menadżerów, żeby jednak zrobić krok do przodu i zacząć szukać rozwiązania, które było bardziej zaawansowane, bardziej efektywne i pomogło nam w rozwoju firmy. Potrzebowaliśmy narzędzia, które pomogłoby nam kontrolować to, co robią nasi pracownicy, kontrolować zachowania klientów, kontrolować ich potrzeby, które często były sezonowe i często była potrzeba powracania do kontaktu z klientem po kilkumiesięcznej przerwie. Pracując na Excelu ciężko było filtrować dane w sposób, który dawałby podstawy do analiz. Tą informacją trzeba zarządzać. Trzeba zarządzać nie tylko danymi teleadresowymi klientów, ale przede wszystkim informacjami o zmieniających się potrzebach klientów.
CRM7 umożliwia nam monitorowanie aktywności handlowej poszczególnych pracowników działu handlowego z klientem. Jest to system dosyć intuicyjny. Możemy dowolnie modyfikować ten system pod nasze potrzeby. Rejestrujemy oferty, rejestrujemy spotkania z klientem, rejestrujemy e-maile i telefony. System jest na tyle elastyczny, że możemy definiować czasookresy raportów. Dotychczas korzystaliśmy z raportów excelowskich. Nie ukrywam, że powodowało to dosyć duże zamieszanie, jeśli chodzi o moją skrzynkę pocztową. Każdy pracownik przesyłał po 2-3 raporty w skali tygodnia. Natomiast teraz mam możliwość wyciągania tych raportów z CRM7 dwoma kliknięciami tak naprawdę. CRM7 jest zintegrowany z systemem finansowym, dlatego też nie muszę prosić działów finansowych ani działów kontrolingów o dane finansowe. Jestem sam w stanie wygenerować sobie odpowiednie raporty z CRM7. CRM7 umożliwia podpinanie e-maili wysłanych przez pracowników do klientów. Przez to nie musimy przesyłać do siebie poszczególnych e-maili, tylko mamy wgląd w korespondencję z klientem właśnie za pośrednictwem CRM7.
Na pewno warto dedykować lidera projektu. To powinna być osoba, która jest związana ze sprzedażą, z marketingiem, najchętniej. Ktoś, kto będzie z tego systemu najczęściej korzystał lub będzie pracę na systemie kontrolował. Odradzałbym zdecydowanie implementowanie systemów, które funkcjonują w krajach zachodniej Europy czy amerykańskich. Oczywiście nie są to systemy złe, natomiast są bardzo rozbudowane i mnogość funkcji powoduje, że system zaczyna w pracy przeszkadzać. System nie może utrudniać pracy spedytora, handlowca, system ma w tym pomagać. Jesteśmy zadowoleni z wdrożenia systemu CRM7. Widzimy już pierwsze efekty. Widzimy również poprawę jakości pracy, poprawę przepływu dokumentów, ale również poprawę komunikacji pomiędzy pracownikami w firmie. A za taką cechę, która najbardziej przemawia za tym, żeby to, a nie inne oprogramowanie wybrać, to jest elastyczność w wprowadzaniu zmian. Zmiany będą. Jeżeli ktoś mówi, że tych zmian nie będzie, to znaczy, że na CRM-ie nie pracował, ponieważ rozwiązań idealnych nie ma i zawsze trzeba je udoskonalać.